Witam, tu Aura z wyprawy nomadów. Jak zwykle moi znajomi śpią albo siedzą w domu. Wychodźcie stamtąd, czas zacząć pracować. To nie jest odcinek do opierniczania się. Proszę, już tam któryś wylazł. Nie wiem, którędy. O, patrzcie, jak się skradają. Tak. Przywitajcie się chociaż na początek. No.
Hej.
Tak. To Sewi. Sherman, zabiję cię! To już wiecie, co to był, prawda?
Hej. Klasycznie.
Klasycznie. Żeby nie było wątpliwości. Nie ma to jak zginąć.
Zginęłaś?
Nie, masz czwarta.
Wiedziałem, że nie zginiesz jak od samego wpadnięcia.
Palni swojej.
Nie musiałam, wystarczyło, że zeszłam na sam dół i już było złoto gotowe.
Ja przez pół godziny szukałem diamentów. Żelaznym kilofem jest to trochę irytujące, bym powiedział.
Bardzo irytujące.
Mamy piec kamienny.
Mamy piec kamienny. Zaraz sprawdzę, co żeście zrobili. Ja muszę poobcinać jeszcze te owieczki, żebyśmy mieli wełnę.
Zewi. Ja wodorosty muszę nazbierać.
I teraz tak, słuchajcie, zostawiamy obozowiska, czy
Może byśmy...
rozbieramy? To znaczy,
Itemy na pewno weźmy, ale obozowisko może zostawić.
tak, ale chodzi mi o wełnę. Bo jeżeli, co wy to żeście zrobili?
Zostawiamy.
Boże, ale grilla ustawili.
To Sewi zrobił.
To ja.
No tak, no to już wchodzimy w następny cykl ewolucji.
Ej, ruiny podwodne tu mamy obok.
Poczekaj, zeksplorujemy je z aurą.
No już możemy.
Sorry, za późno trochę.
Tylko ja nie mam miecza ani niczego. Poczekajcie, muszę coś sobie naszykować.
Po co tobie miesz już ograbione?
Ograbiłeś je?
No, zobacz, co mam.
No on przecież nie wytrzyma, on się nie powstrzyma.
Tam złoty hełm był.
Daj. Daj koronę.
On się nie powstrzyma. Osiołki są, a już pak... O, mamy małego osiołka.
Co mamy?
Małego osiołka. Tylko nie mamy linek.
Masz mapę skarbów.
Nie mam, nie było mapy.
No to by nam się sprzedało.
Ja potrzebuję wodorosty, żeby wyrosnąć małego osiołka, jeszcze nasionka i motykę. Kompostownik już mam.
Sherman, masz mapę skarbów.
Nie mam.
Kurde.
Lecę na pysk prosto w łóżko. A!
Nie na plecy, tylko na łóżko.
Leciałam najpierw z góry na dół, to prosto na pysk, a później się obudziłam. Jak już rozbiłam ten pysk.
Nie no, muszę lepsze roślinki muszę dać.
Wiecie co, ile razy tutaj ci wczoraj próbowałam tą krowę zabić, bo wydawało mi się, że się zbagowała w tym. O, jak z drzewem. Mamy zbierać, czy nie?
Już ci powiem.
Osioł.
Stan drewna wynosi 12 kłód tych takich drzew zimowych.
Mhm. Czyli trzeba jeszcze troszkę ściąć, żebyśmy mieli.
I dwa staki desek ciemnego dębu. To nie wiem, czy potrzebujemy.
Dobra. Tyle zboża chyba mi wystarczy. Chodź, osioł. Chodź.
Teraz właśnie zaczynają do mnie wydzwaniać. To jest niemożliwe wręcz.
Żryj. No rośnij to.
Rośnie?
No urósł.
Świerkowe deski. Co tu jeszcze jest? Co tu mamy?
Mamy siodeło?
No nie wiem, czy mamy siodeło. A siodeło...
Musisz iść całą drogę do naszej starej bazy.
A nie można zrobić siodeła? Siodeła się nie da zrobić.
Nie można.
Nie, to jest jeden z niewielu przedmiotów, których nie można wykraftować poza... W sumie nie jeden z niewielu. W sumie u konia można wykraftować i osła tylko skórzaną zbroję. I skrzynki.
Osłowi nie założysz zbroi.
To wiecie co, ja na początku mogę biec na piechotę, bo i tak to chyba będzie łatwiej, bezpieczniejsze dla nas.
No wiem, no tylko mówię u osła i konia.
Co macie, co masz?
Latanie zakazane na tym serwerze.
Sherman znikł.
Sherman znikł?
No.
A słyszałaś, co mówiłem?
To ja pójdę do magicznej świątyni slash naszej starej bazy.
No to pójdź. Ja schodzę od razu z osła.
Ja muszę się ubrać, bo jestem nieubrana.
Wróciłem. Mam jedno siodło.
Masz jedno siodło.
A ja mam laga.
Wymodliłem ci siodło.
Aura.
Jak zwykle, masz.
A mogę użyć żelaza trochę?
Tak, możesz, po to jest.
Ale są buty. Ogólnie ja będę ładnie ubrany.
Zabiję go dla złotej korony.
Zabij, zabij. Tu jest mięsko. Czyli tak, macie spakowane jedzenie, to wszystko? Pakujcie się.
Tak.
Ja się pakuję.
Te befsztyki są moje. Ja sobie to zostawiam przy sobie. No. Czyli co? Skrzynki już są puste? Wszystko jest pozabierane?
No.
Poczekaj.
Osioł wziął.
No właśnie widzę, że narzędzia zostały.
A po co nam tyle kamiennych narzędzi?
Może się...
Boże, ten osioł mi na górę pobiegł samą.
No to trzeba go było... I musimy te linki jeszcze... Wełnę zabieram. Wiaderko z wodą. Bo go sama zrobiłam.
Łóżka trzeba. <clears throat>
Łóżko to może sobie zrobimy po drodze. Ktoś wełnę zabrał, tak? Ja jeszcze idę. Sherman już siedzi na tym, na osiołku. Czyli co, reszta zostaje.
Chyba.
Wełnę wzięliście?
Niech ktoś wziął.
Ja mam 19 przy sobie.
Ja 20 przez... Może jednak zniszczymy trochę tej jurty, na przykład dzwon wezmę.
A dzwon zabierz. Tak, dzwon zabierz.
Mięso smażyć.
To jest symbol, gdzie mieszkamy.
I teraz gdzie ruszamy? W którą stronę?
Ty pamiętasz tę aurę.
Wiecie co żeśmy zapomnieli?
Masz mapę.
Zapomnieliśmy zostawić tabliczki obozowisko drugie. Może tu na tym grillu by ktoś powiesił? Pięknym.
Już robię tabliczkę.
Obozowisko nomadów, albo co tam chcesz, to napisz. O. Teraz spojrzymy na naszą mapkę. I musimy ruszać dalej na zachód.
Gdzie jest mój osioł?
Mm.
Jak ktoś wie, gdzie jest zachód, to proszę prowadzić.
W tą stronę mamy iść, w którą ty jedziesz?
Nie wiem. <laughs> Po prostu jedźmy.
Gdzie jest zachód?
Czekaj, zaraz się przekonamy, czy dobrze. Tylko mi się mapka troszkę bardziej otworzy.
Tak, w dobrą stronę jedziemy. Koordy się zmniejszają.
No to dobrze, to jedziemy. To zabija po drodze kurki. O, jeszcze pillagerzy nas gdzieś czekają.
Ja nie zabijam grzybów.
Już barbarzyńcy chcą nas zaatakować.
Tak.
Bardzo
Lud barbarzyński czeka, a tam lamy na górze.
Aura, twoja rodzina.
Moje lamki.
Nami.
Tylko one nie są ze szkła.
Bo to są moje wyznawczynie. To jest mój lud pierwotny. Tak, tak. Jedź, Wiperku. Jedź, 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 jedź sobie. Tylko nie każ mi spadać. No koń do góry. Osioł do góry.
Musisz w bok skręcić trochę.
No już skręciłam. A! Zatrzymałam się w porę. Znowu jedziemy przez góry. My normalnie mamy szczęście. O!
No co?
Patrzcie, co mamy pod nami.
Sawanna, no.
Sawannę. Możemy zjechać na nią, nie?
Ej, bo Aura nie nadąża.
No jestem, jestem, już was widzę.
Już się zgubiła.
Nie jestem! Już się zgubiłam. Już byście chcieli. Nic z tego. Byście mnie tylko gubili. Tak, Sherman.
Czemu twój osioł czasami jedzie wolniej od innych?
Bo mój osioł jak się zmęczy, to musi być wolniejszy. Krowy!
Ma ktoś miecz?
Nie, mecza nie mam. Mam... Ci co te osły trzeba by jak zbudować.
No.
Nie widzę mojego osła.
Teraz ty nie widzisz osła. Wiesz, co trzeba zrobić, tak?
Już czekajcie.
<laughs>
Klikałeś na nim.
Dzisiaj na ciebie padła klątwa.
Aura, zejdź z mojego osła.
<laughs> Mojego osła nie ma. Już mam. W którą stronę teraz?
To w tą stronę jedziemy, w stronę pustyni.
Mamy tyle wody, żeby przetrwać?
Nie, nie mam.
A mieliśmy brać wodę?
No nie wiem, no jak chcecie wchodzić na pustynię.
Aura. Zawi, co ty robisz? Królik.
Króliki się wiele łatwiej zabija.
A macie ten, żółte kwiatki?
Co?
O, tam rosły.
A po co żółte kwiatki?
No, żeby króliki zabijać. Ktoś w ogóle chciał dołączyć do naszych oddziałów, to proszę się zgłosić pod odcinkiem. Wtedy chętnie przyjmiemy.
Sherman się coś opóźnia.
No bo mój osioł co chwilę i o robi.
<laughs> I co teraz robimy? No jesteśmy. Czemu powiedziałeś, czemu biegasz za tymi, za zajączkami?
Nie.
Jedzenia nam potrzeba.
Ja mam jedzenia dużo.
Ale nie mięs, mało masz mięsa za to.
I czy macie linki? Nie mamy linek, jak zwykle.
Mało mięsa, 9 ze świni, 4 z krowy, 5 z owcy.
I co teraz robimy dalej?
Idziemy na tą małą wysepkę, żeby tutaj... Kurde.
Już spadłam.
Zawracaj się. Niestety nie mamy...
Po co się tam
Tam jest... Nie mam... Ma ktoś drewno na
Tak, był w moim ośle, a mojego osła już nie ma.
wysepkę?
Chodź na chwilę.
Czekaj, tylko go wypchnę stąd już. Chciałeś drewno?
Już mam.
Aha. A ma ktoś linki?
Właśnie, ma ktoś linki?
Ja nie mam linek.
Też nie mam.
Też nie mam.
Czyli nici.
Dobra, to Aura, wróć się do obozu.
Czyli
Albo nie, Sherman, ty się wróć do obozu.
Ta wysepka jest tak mała, więc Shermanku nie męcz osiołka.
jak męczę.
Wiecie co? Ktoś tu się do nas zbliża.
Zostaw go. On może nie chciał być agresywny, tylko miły.
Znasz takich, którzy nie są w stosunku do mnie agresywni? Proszę bardzo, mogę zostawić.
Tak, na przykład ja.
Macie tu dwie linki.
O, mamy linki.
Aura, masz linkę.
No, rzuć.
Wrzuciłem ci na dole. Tu.
No już widzę, jak stoję na górze, to przecież jej nie widziałam.
Odpływajcie stąd szybko.
No, płyniemy. Tylko nie wiem, którą stroną płyniemy.
Osioł. Osioł.
W stronę tego nowego lądu.
Dobrze.
Aura, chodź szybko.
Poczekajcie, bo mam problem z moją łódką i z moją linką. Już mam wszystko. Udało się. No już jestem gotowa. Ha!
Udało mi się coś. Co tu mamy?
Co ci się udało?
No, dosiąść osła, zebrać linkę i pozbierać łódkę. To już trzy rzeczy naraz zrobiłam.
Wow, jakie osiągnięcie.
No strasznie wielkie. Jak na mnie to jest wielkie. O, mój osiołek dostał... Ała.
Mój nie dostał. Za chwilę by dostał przez Sewi.
Ja jadę pierwsza chociaż raz.
Nie na długo.
Za chwilę to się zmieni. A co jakbym twojego osła złapał? Na winkę teraz.
No to z łabi możesz mi prowadzić, nie?
Aura, nie w tą stronę!
No to po co się wracamy?
Nie wracamy się, to jest inne miejsce, Aura.
Tak, ale ja chciałam tam do przodu dalej, a wy mówicie, że się wracamy tu.
Ty mówisz, że się wracamy.
O, lodowce. Na to na pewno nie jesteśmy gotowi. Uwaga, creeper.
Ej, Aura, Aura.
No.
Może zostawimy tu jakiś na przykład skarb.
Tutaj?
Zakopiemy.
No możemy zakopać na tej wysepce.
Mamy lodowce, więc w lodowcach możemy zostawić.
Czekaj. Patrz, ja mam skarb. Patrz, zakopujemy go teraz.
Przecież tam nic nie ma.
Czemu zabrałeś skarb? Zostaw.
To Aura możemy na przykład na końcu
Na końcu odcinka zakopiemy skarb.
odcinka zakopiemy skarb w lodowcach.
Czemu ja widzę aha, swojego osła teraz nie widzę.
Tak. Oczywiście mój odcinek jest ułatwieniem, bo widać koordynaty, więc będzie łatwiej wam dotrzeć.
Możesz je wyłączyć, kiedy będziemy skarb chować.
A tak, dokładnie, tylko mówimy, że zakopiemy go na lodowcu.
Jakie mam skarby? Mam 8 diaksów, 6 emeraldów i co możemy jeszcze tam dołożyć?
No, ja na przykład mogę dołożyć troszkę buraczków.
Ja w sumie też.
No, to co, zostawimy stak buraczków.
Może nie tak dużo.
Ja bym zostawił małego osła. Jak stak buraków, Aura?
Może na przykład 18 buraków plus dodatkowy bo.
Małego osła musimy jeszcze tam zostawić.
Na przykład, a tym dodatkowym bonusem będzie...
Nic.
Poczekaj, tylko go <laughs> znajdę.
Mały osioł będzie dodatkowym bonusem.
Kurde, jakie mam psy w tym enderchestie?
Wcale nie fałszywy klucz do Mystery Case.
Ej, zobaczcie!
Wcale nie fałszywy. No widzicie?
Dodatkowa rzecz do skarbu tutaj jest. Taka mała.
Tak, mały osiołek. Czyli od Shermana, dobrze.
Od Shermana.
O, jak się cieszy, patrzcie, jak go prosi ładnie na dwóch łapkach.
Żurej trawa.
Nie zostawiaj mnie, nie zostawiaj mnie. A on i tak.
On nie mówi, nie zostawiaj mnie.
Dobrze, czyli dalsza część... Co ty go zabijasz? Dalsza część wyprawy już na następnym live'ie. Do widzenia. Pa.
Do widzenia.
No, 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 pa, pa.
Pa.